Witajcie w kolejnym odcinku z podserii Warszawskie Nowości Małe Inwestycje. Zapraszam do oglądania. Numer 1. Remont nawierzchni skrzyżowania Powązkowskiej i Krasińskiego. Prace polegały oczywiście na wymianie asfaltu i odmalowaniu znaków poziomych. Numer 2. Remont torowiska w rejonie zespołu przystankowego Park Traugutta. Na czym dokładnie polegał remont, nie wiem, ale jak się domyślam, to zwyczajnie na wymianie szyn i ewentualnie innych elementów infrastruktury. Numer 3. Antybetonoza na Koszykowej. Ostatnio na ulicy Koszykowej odbetonowano przestrzeń chodnika i zasadzono tam zieleń. Numer 4. Likwidowanie reklam będących w obrębie pasa drogowego. Od dawna ZDM likwiduje reklamy, które zostały ustawione niezgodnie z prawem w pasie drogowym ZDM. Numer 5. Remont rozjazdów na Alei Jana Pawła II. Na skrzyżowaniu Alei Jana Pawła II i Alei Solidarności wymieniono rozjazdy tramwajowe we wszystkich relacjach. Numer 6. Remont przejazdu kolejowego na ulicy Marsa. Niedawno wyremontowano nawierzchnię przejazdu kolejowego w ulicy Marsa. Nie byłbym sobą, jakbym nie dodał, że na co to komu, skoro ten przejazd lada chwila i tak zostanie przebudowany na przeprawę bezkolizyjną. Numer 7. Remont nawierzchni ulicy Targowej i Zamojskiego. W ostatnich dniach wyremontowano na tych ulicach jedną jezdnię. Numer 8. Remont chodnika na Żoliborzu. Między ulicą Rydygiera a budynkiem przy ulicy Powązkowskiej 44B wyremontowany został chodnik. Numer 9. Koniec remontu krakowskiego przedmieścia. W ostatnim czasie drogowcy pracowali tam nad nową nawierzchnią z kostki. Numer 10. Remont nawierzchni ulicy Wał Miedzeszyński. Na Wale Miedzeszyńskim na odcinku Most Poniatowskiego Zwycięzców wyremontowano nawierzchnię. Prace polegały na wymianie asfaltu i nowym oznakowaniu poziomym. Numer 11. Remont nawierzchni na ulicy Marszałkowskiej. W ostatnim czasie na zachodniej jezdni ulicy Marszałkowskiej wymieniono asfalt. Numer 12. Budowa mostu pieszorowerowego na Pragę dobiegła końca. Po zakończeniu prac, które były w pełnych odcinkach serii Warszawskie Nowości, zakończono również mniejsze prace. Otwarto zejście na dziką plażę w okolicy mostu i zakończono roboty przy filarach.
Numer 13. Portret Zdzisława Beksińskiego w metrze. Na stacji metra Służew namalowano portret pana Zdzisława Beksińskiego. Numer 14. Reklamoza w metrze. Nie wiem, jak w innych pociągach metra, ale w metropolisach pojawiły się liczne monitory z reklamami. Numer 15. Koszenie traw. Zarząd Zieleni Miejskiej już po raz kolejny w tym roku zajął się przycinaniem zieleni w mieście. Numer 16. Pociąg do życia. SKM Warszawa uruchamia specjalny pociąg oznaczony jako S2 Pociąg do życia, w którym wyszkoleni medycy będą uczyć zasad udzielania pierwszej pomocy w czasie jazdy planowego pociągu. To już na tyle z dzisiejszego podsumowania małych inwestycji. Dzięki za uwagę. Do następnego.